W tym ostatnim odcinku RTCK Espresso powiemy wam, za co warto oddać życie.
Za Michała.
<laughs> Za Piotra. Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie przez 200 odcinków inspirowaliśmy was do tego, aby dany dzień był lepszy od poprzedniego.
A nasze perliste głosy i bukłaki, pełne lub niepełne latte, niektórzy wyśledzili, że nie tylko latte, pomagały wam, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
Tak, możecie sobie oprócz latte kupić i zjeść sałatę. <laughs> Różne rymy tutaj tworzyliśmy przez te 200 odcinków. Różne wstępy perliste robiliśmy. Zdarliśmy i zjadliśmy, można powiedzieć, na tym zęby. Ale
Ten rok był dla nas rokiem dużych zmian, a jeszcze większą się skończy.
Tak, było dużo dobra.
A dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło.
No właśnie, może w tym ostatnim odcinku powspominajmy troszeczkę. Zaczęło się od tego, że od tygodnia męczyłem Piotra. Zobaczycie sobie w pierwszym odcinku i mówię ci, no, od tygodnia cię męczę, nie?
A to był chyba poprzedni rok jeszcze. Było coś tam o męczeniu było.
Tak. Czasem jest w życiu tak, że macie intuicję, że trzeba coś zrobić.
Tak.
I ja miałem taką intuicję i mówię, Piotr, nagrywamy, ale dużo mieliśmy przeciwności. I to też jest kolejna rzecz, że jeżeli robicie coś dobrego, jest mnóstwo przeciwności.
Mhm.
Macie tak na pewno. Jak chcecie coś zrobić, nagle się coś rozsypuje. No ostatnio też mieliśmy takie ciekawe doświadczenie, ale o tym niebawem. <laughs> Mnóstwo pięknych dzieł powstało. Mnóstwo pięknych listów. Mnóstwo pięknych komentarzy.
A, to jest ciekawa sprawa.
Mam wrażenie, że to skromne espresso zrobiło więcej dobra niż nam się wydaje.
Mm. I szumu.
No ale jak zwykle wszystko, co dobre, kiedyś się kończy.
Trochę zrobiliśmy. No, co zrobisz?
No.
Nowy rok, nowe możliwości.
Nowa ja. <laughs> No może właśnie, napiszcie może nam w komentarzu w tym ostatnim odcinku, jaki jest wasz ulubiony odcinek lub co cenicie sobie w tym espresso.
Jeśli nie espresso, to co?
No właśnie, może na herbatka się trzeba przesiąść. No dużo pewnie będzie pytań, dlaczego? A dlaczego kończycie? No nie jest to pytanie, odpowiedź na teraz.
Tak. Czy to najlepszy moment na koniec listopada? Czy nie mogliście poczekać do Mikołaja?
No.
Do Wigilii chociaż.
<laughs> Ale
Kiedy nawet zwierzęta mówią ludzkim głosem.
jak widzicie, no warunki są jakie są, już nawet mikrofony nie mają statywów. Wszystko kiedyś się kończy.
Czytaliśmy ostatnio komentarze, coraz głupsze żarty, wchodzicie sobie w zdanie, nie można was wysłuchać, jak Pan Bóg przykazał.
Ten ostatni odcinek chcę, żeby też był takim troszeczkę, no nie troszeczkę, dającym do myślenia, że my w życiu często bierzemy, jak to mówią Amerykanie, for granted, czyli że nam się należy coś, prawda?
Mhm.
Budzę się rano i należy mi się to, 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 to.
Chciałbyś ogłosić, że od jutra płatne odcinki?
Chciałbym powiedzieć, że żebyśmy codziennie pamiętali, za co jesteśmy wdzięczni.
Mhm.
I znowu przypomnę to, co nas tak cieszy, to zdanie, że jeżeli obudziłbyś się rano tylko z rzeczami, za które podziękowałeś wieczorem, to za co byś podziękował wieczorem?
No.
No nie?
Że to, co dobre, nie trwa wiecznie.
Właśnie.
Jest później, niż ci się wydaje.
Tak.
Tak refleksyjnie.
Drugie, spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.
Mhm.
Jejku.
No i kończąc ten cykl cytatów, zacytuję również naszego pasjonata kawy w RTCK. Najlepsza kawa to ta następna. Tyczy się to również espresso.
Najlepszy odcinek to ten następny.
Następny już może nie być espresso.
Do zobaczenia kiedyś tam, gdzieś tam. Wspaniałego dnia. Cześć. Nie no, Piotr, nie wkręcajmy ich, że to już koniec.
Ja myślę, że większość wyłączyła na napisach i nie dojdą już do tego momentu. Michał, tłumacz się jak należy.
Ja <laughs> specjalnie zrobiłem takie zawieszenie, bo wiecie, że zawsze przed jakimś nowym sezonem są takie sensacyjne rzeczy. I teraz jutro,
Rzadko kiedy, to znaczy co trzecia miniatura jest u nas clickbaitowa, ale ten tytuł pójdzie na clickbait na maksa.
więc jutro będzie nowy początek. Nowy początek, także zapraszamy was i nie bójcie się, espresso będzie trwać i będzie się miało bardzo dobrze.
Co najmniej 5 odcinków.
Do zobaczenia. Cześć.